A jeśli chcesz szybko zasnąć, oto kilka sprawdzonych sposobów. Metoda cztery, siedem, osiem. Technika oddech. Wdychaj powietrze przez nos przez cztery sekundy. Trzymaj oddech na siedem sekund. Wydychaj powoli przez usta przez osiem sekund. Powtórzyć kilka razy, aby pomóc w rozwiązaniu układu nerwowego. dwa. Zmiana temperatury ciała. Weź ciepłą kąpiel lub kąpiel. jeden. Odporność na to, że pokój jest chłodny. Idealna temperatura do szesnastu dziewiętnastu degree Celsius. Trzecie. Metoda wojskowa. Zasypianie w dwa minuty. Połóż się wygodnie, rozluźnij, oddychaj spokojnie i wyobraź sobie coś przyjemnego. Na przykład leżysz na plaży. Działanie w myślach. Nie myśl, nie myśl przez dziesięć sekund. Pomaga wyciszyć umysł. cztery. Unikaj ekranów przed snem. Światło niebieskie z telefonu czy komputera hamuje melatoniny. Postaraj się odłożyć elektronikę trzydzieści do sześćdziesięciu minut przed snem. pięć. Słuchaj białego szumu lub relaksującej muzyki. Szum deszczu, odgłosy lasu albo spokojna muzyka może pomóc zasnąć. sześć. Nie patrz na zegarek. Sprawdzanie godziny, zwiększenie stresu i utrudnianie zatrzymania. Najlepiej obrócić zegarek lub siedem. Poznać, napić się ciepłego. Ciepłe mleko, herbata rumiankowa lub napar z melisy pomag.